Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś na kanale film pod tytułem Test Starca. To tytuł może nie jest zachęcający, ale ma ten film, a w zasadzie ten test, stwierdzić, czy jesteśmy ludźmi młodymi, czy jesteśmy ludźmi starymi. I nie chodzi tutaj wcale o wiek, nie chodzi o naszą metrykę, bo z tego, co się dowiedziałem, bo ten test jest bardzo w internecie popularny, nie przechodzą tego testu nawet ludzie, którzy mają 20 lat czy 30 lat. O co chodzi tak naprawdę w tym teście? Chodzi o to, drodzy Państwo, żeby stanąć na boso, przed sobą postawić rozsznurowane buty, do środka butów włożyć skarpetki, następnie stanąć na jednej nodze, sięgnąć na tej jednej nodze stojąc po skarpetkę, założyć skarpetkę na stopę, następnie w dalszym ciągu stojąc na jednej nodze sięgnąć po but, założyć but znowu na stopę i zawiązać ten bucik, następnie postawić stopę na ziemi, podnieść drugą stopę i czynność powtórzyć. Jakie są techniki wykonania, czy jakie ruchy są dozwolone? Bardzo różne. Można podkurczyć na przykład kolano od razu tutaj w linii prostej do piersi i próbować w ten sposób te czynności wykonać, a można też po prostu stopę położyć na drugim kolanie, czyli w tej pozycji takiej bocznej, no i wykonać w ten sposób te wszystkie czynności. Ja, drodzy Państwo, nie wiem, czy ja ten test przejdę, bo nie próbowałem, przyznaję. Zaraz Państwu pokażę, jak w moim przypadku tego typu aktywność fizyczna, która ma stwierdzić, czy jestem stary, czy młody, się powiodła, albo i nie. Serdecznie Państwa zapraszam. Jestem już, drodzy Państwo, na stanowisku, stoję na boso, przede mną buty, w butach skarpetki. Zaczynamy, staję na lewej nodze. Już coś czuję, że chyba będzie ciężko. Sięgam po skarpetkę. W pozycji prostej, podkurczając kolano pod pierś, nie dam rady założyć skarpetki na stopę. Będę musiał wykorzystać taką technikę z położeniem stopy na kolanie. Mam nadzieję, że się nie wywrócę. Ale jest stopa w dalszym ciągu w powietrzu. Sięgam po but i oczywiście się chwieję. <laughs> But. Wiążemy but. Jeszcze chwila i chyba się uda. Dobra, teraz druga stopa. Staję na prawej stopie, lewa stopa w powietrzu oczywiście. Ta sama technika. Zakładam skarpetkę. Oczywiście z wielkim próbuję tutaj balansować. Stopa w powietrzu. Teraz but drugi. Wiążemy. I w zasadzie z wielkim trudem, bo do tej pory jestem roztrzęsiony, test został zaliczony. Piszcie Państwo, jak poradziliście sobie z wykonaniem tego testu. Ja muszę powiedzieć, że więcej tego typu czynności wykonywać nie zamierzam. Buciki sobie będę wiązał tak, jak mi jest wygodnie, siedząc na stołeczku na przykład i zakładając sobie but na stopę jedną, na stopę drugą. A o tym, czy jestem stary, czy jestem młody, będą w rzeczywistości decydowały inne czynniki, bo jeśli wciąż zachwycam się światem, jeśli wciąż poszukuję prawdy, jeśli jestem pełen, jak zamierzam sądzić o sobie, atrakcyjności życia, wciąż na wysokim poziomie, wciąż w oddaleniu od tego, co wiek zwiędły czy wiek starczy miałby reprezentować, czyli taką atrofię wolności, to tak długo będę czuł się właśnie człowiekiem młodym. Jest wielu ludzi młodych, wysportowanych, którzy jednocześnie reprezentują tak zwany uwiąd starczy. Pozdrawiam bardzo serdecznie, kłaniam się nisko, Król Pustkowia.